Jesteś jednością tu i teraz. Budujesz świat, własny obraz. Indywidualność w myśli tkwi, co dziś zrobisz, co ty. Dla siebie bądź, bądź i dla innych. Odnajduj drogi, zaśnij i zbudź się radosny. Podaj rękę, zrób kawę, herbatę drugiej osobie, odnajdź miłość w sobie. Uśmiech daj chwilę, razem możemy pokonać mile. Być dla siebie, być dla innych. Razem tworzymy ziemię. Uścisk dłoni, ciepło serca, miłość w nas, niech prowadzi nas w teraz. Każdy gest, każde słowo buduje most, tworzy nowość. Jesteś tu, bądź obecny, działajmy razem, jesteśmy wieczni. Być dla siebie, być dla innych. Razem tworzymy ziemię. Uścisk dłoni, ciepło serca, miłość w nas, niech prowadzi nas w teraz. Każdy gest, każde słowo buduje most, tworzy nowość. Jesteś tu, bądź obecny, działajmy razem, jesteśmy wieczni. Być dla siebie, być dla innych. Razem tworzymy ziemię. Uścisk dłoni, ciepło serca, miłość w nas, niech prowadzi nas w teraz. Pamiętaj zawsze drogi światła, tylko razem przez życie płynąc. Niechaj każdy gest ma znaczenie dla mnie, dla ciebie w tej przestrzeni. Być dla siebie, być dla innych. Razem tworzymy ziemię. Uścisk dłoni, ciepło serca, miłość w nas, niech prowadzi nas w świętym teraz. Do naszej, do świątyni mojej, świątyni twojej, świątyni naszych serc, świątyni naszych umysłów. Czujemy połączeni, zrozumieni. Ciało naszą świątynią jest.
Pamiętaj zawsze. Pamiętaj zawsze. Pamiętaj zawsze drogi światła tylko razem przez życie płynąc. Niechaj każdy gest ma znaczenie dla mnie, dla ciebie w tej przestrzeni. Pamiętaj zawsze drogi światła tylko razem przez życie płynąc. Niechaj każdy gest ma znaczenie dla mnie, dla ciebie w tej przestrzeni. Być dla siebie, być dla innych. Razem tworzymy ziemię. Uścisk dłoni, ciepło serca, miłość w nas. Niech prowadzi nas w świętem teraz. Do naszej, do świątyni mojej, świątyni twojej, świątyni naszych serc.